W filmie Banksterzy grasz rolę Mateusza, młodego mężczyzny z marzeniami, który zostaje oszukany przez system bankowy. Jaka jest jego historia?
Mateusz ma żonę, ma dziecko, ale mieszkają u teściowej. Chcą się od niej wyprowadzić i zamieszkać we własnym mieszkaniu, a żeby tak się stało, no niestety musi wziąć kredyt. No i tu pojawia się problem, bo ten kredyt, w który zostaje wmieszany, no nie jest do końca uczciwy. Nie chcę za dużo zdradzać, ale no jest to fascynująca historia. Cieszę się, że mogłem wziąć udział w tym filmie. W mojej rodzinie też są przypadki kredytów we franku szwajcarskim. No i mam pewną satysfakcję w związku z tym, że udało się nakręcić ten film, bo widzę, że będzie on ważny i sportretowanie tego problemu wyznaczy teraz jakąś taką nową drogę walki z tym systemem bankowym, z którym walczy tak naprawdę bardzo wiele osób, a ci, którzy jeszcze z nim nie walczą, a są też uwikłani, podobnie jak bohaterowie tego filmu, może zaczną coś z tym robić, bo wierzę, że nie ma się co poddawać i że można jeszcze jakoś o tę uczciwość powalczyć.